Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich z drugiego końca Polski, z Krakowa. Niestety musiałam w trybie pilnym wrócić z Kurtyny do mojego miasta. Ale dzisiaj byłam z wami online, śledziłam dwa ostatnie spektakle, o i nawet założyłam plakietkę Przyjaciel Kurtyny. Co mogę powiedzieć? Poziom Kurtyny wzrastał z dnia na dzień coraz bardziej, ze spektaklu na spektakl. Dwa ostatnie spektakle były naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Pierwszy to teatralni po osiemnastej z Wrocławia, którzy zaprezentowali taki traktat Wojciecha Bogusławskiego o mimice, czyli nauce sztuki scenicznej, nauce gry aktorskiej. Zastanawiałam się, jak zrobić coś, co na pewno nie jest przeznaczone na scenę, co jest nawet nie powieścią, nawet nie opowiadaniem, tylko traktatem, podręcznikiem gry aktorskiej w formie teatralnej. Im się to zdecydowanie udało. I kiedy tak patrzyłam na te ich tańce, hulanki, swawole, znowu bardzo ciekawą grę, grę z formą, z ruchem scenicznym, z, ze świetnym w swojej prostocie kostiumem, z jednej strony stylizowanym trochę na epokę, na osiemnasty wiek, z drugiej strony mocno nawiązującym do współczesności, na tą zabawę muzyką, dawną i współczesną. Ten, to, ta postać grana przez jednego z aktorów, Szósty Element, to był rewelacyjny pomysł. Ale jak, jak tego wszystkiego słuchałam, jak na to wszystko patrzyłam, to tak sobie pomyślałam, mój Boże, przecież Bogusławski pisał to ponad dwieście lat temu, a tak naprawdę pewne zasady sztuki scenicznej wcale się nie zmieniły. Na przykład to, że kiedy jest scena zbiorowa, kiedy są jakieś postacie na drugim planie, które nie grają tak zwanych ról pierwszoplanowych, to mają reagować, wchodzić w interakcję z aktorami, ma się na ich twarzach odbijać emocja związana z tym, co się dzieje na scenie. Że na przykład jak ktoś wchodzi na scenę, to ma wejść, my tak teraz mówimy współcześnie, w tak zwanym temacie. No i Bogusławski to wszystko nie tylko widział, nie tylko dostrzegał, ale podkreślał w tym swoim trakcie, traktacie, a aktorzy z Wrocławia pięknie nam to, to pokazali. Widać, że się bawią tym tekstem, że sprawia im to ogromną frajdę. No i druga dzisiejsza propozycja to jest po prostu petarda, rozmach, fajerwerki teatralne, spektakl z ogromnym rozpędem w konwencji musicalowej, czyli Teatr I T P z Lublina z, ze spektaklem Noe, Wakacje na Karaibach. Bardzo ciekawe zderzenie biblijnej historii Noego ze współczesną historią rodziny, która jedzie na te tytułowe Karaiby.
Na urlop. No i tutaj od razu wychodzą pewne rodzinne niesnaski, konflikty, nieporozumienia, ale oczywiście wszystko się kończy happy endem. Spektakl o miłości, spektakl o budowaniu relacji z najbliższymi, o tym, jak, co jest tak naprawdę ważne w życiu. O rodzinie, o małżeństwie, o to, żeby walczyć o, o bycie razem po prostu, nawet w takich ekstremalnych sytuacjach jak potop czy huragan, który właśnie zaatakował kurort, w którym się znajdują nasi bohaterowie w tym współczesnym planie. Świetnie to zrobiono, znakomicie zrobione sceny zbiorowe, genialny pomysł na arkę, która jest zbudowana z takich kilku po prostu drewnianych prętów. Aktorzy zresztą to znakomicie ogrywają. Scena, kiedy zaczyna się potop, zaczyna się ta burza. No, no genialnie moim zdaniem zrobiona. Pomysł na zwierzęta, żeby to nie były takie jasełkowe zwierzątka, tylko żeby miały w sobie coś z grozy Bożego gniewu, a zarazem coś symbolicznego. Tak naprawdę to jest bardzo cienka granica między zwierzętami a ludźmi, którzy pozostają poza tymi obrzeżami arki. W ogóle świetny pomysł na chóry, na, na właśnie na te, tego bohatera zbiorowego w tym spektaklu. No i kilka słów podsumowujących całą kurtynę. Jest tutaj kilka zespołów, które, które no, no są nowymi olśnieniami kurtyny, tak bym to nazwała. I to na pewno jest grupa teatralna B I S z Gdyni, z ze specjalnego ośrodka wychowawczego, z Otellem. No moim zdaniem rewelacja. Na pewno to jest właśnie Teatr I T P z Lublina, który, który po raz pierwszy gościł na Kurtynie, i druga grupa teatralna z Lublina, licealistów, Teatr Kropka po prostu, ze znakomitymi ulmami. To są te nowe olśnienia kurtyny. Są też zespoły, na które myślę, że wielu z Państwa, ja, ja również, czekaliśmy, a więc Teatr Kaprys z Łap znowu zaprezentowali artystyczną perełkę i myślę, że nikt tutaj się nie zawiódł. Młodzieżowa Akademia Teatralna, Czarne Owieczki, czyli takie zespoły już znane, lubiane, obyte z kurtyną. Zabrakło kilku grup, które wręcz programowo przyjeżdżały, ale może i dobrze, dlatego że właśnie to jest to czas i miejsce na te nowe artystyczne olśnienia.
Mm, Poziom był bardzo zróżnicowany, ale spektakle bardzo ciekawe, o bardzo różnej tematyce, o bardzo zróżnicowanej formie i myślę, że jury ma teraz trudne zadanie i cała noc przed nimi, żeby podjąć decyzję, kto dostanie tę złotą kurtynę, kto wraz z tymi złotymi zajmie srebrne i brązowe podium. Więc życzę im owocnych obrad, Państwu życzę dobrej nocy, no i mam nadzieję do zobaczenia na następnej kurtynie.